Zawsze chciałam dominować w tourze, tak jak Serena Williams, albo tak jak robiła to Iga przez bardzo długi czas. I wciąż jest blisko mnie, więc wszystko wyjaśni się dopiero po turnieju. Mówi Aryna Sabalenka w długim wywiadzie dla Arab News. Liderka rankingu przed swoim startem w W T A Finals porównała się do swojej wielkiej rywalki i powiedziała, co jest dla niej szczególnie ważne w nowej roli. Myślę, że być liderką to niełatwa sprawa. Ale to też wielka szansa, by pomóc dyscyplinie. By walczyć o równouprawnienie, pokazać światu i krajom takie jak te, z których pochodzimy, by poprawić jakość życia kobiet. To odpowiedzialność, ale też szansa na głos dla kobiet. Cieszę się z tej odpowiedzialności i chcę dawać przykład jako silna kobieta, która potrafi walczyć o swoje prawa. Mówi Aryna Sabalenka. Pierwsza rakieta świata walczy w Rijadzie o swój pierwszy tytuł w W T A Finals, a także o utrzymanie pozycji liderki. Może uczynić to już po fazie grupowej, jeśli zakończy ją bez porażki. Dalszy ciąg materiału pod wideo. Zawsze chciałam dominować w tourze, tak jak Serena Williams, albo tak jak robiła to Iga przez bardzo długi czas. I wciąż jest blisko mnie, więc wszystko wyjaśni się dopiero po turnieju. To dla mnie niezwykle inspirujące i chciałabym dominować w tourze tak, jak robiły to one. Ale skupiam się na sobie i samodoskonaleniu, by mieć wszelkie narzędzia, by dominować w taki sam sposób. Dodała liderka rankingu. To nie był koniec słów o Idze Świątek. Tenisistka odniosła się do wspólnego treningu i TikToka, którego miały okazję wspólnie nagrać. Przede wszystkim to świetnie, że mamy ze sobą tę rywalizację. Jest naprawdę wyrównana i cieszę się z niej, bo zmusza nas do grania coraz lepiej z każdym dniem, a to motywuje nas do cięższej pracy, chęci szukania czegoś jeszcze, samodoskonalenia pod względem mentalnym i fizycznym. Uwielbiam to, to jest najlepsze w sporcie. Byłoby nudno oglądać nas, a także byłoby nudno grać przeciwko sobie, gdyby rywalizacja nie była tak wyrównana. Dodała Sabalenka. Na triumfatorkę w Rijadzie czeka rekordowa pula pieniężna. Aryna Sabalenka nie kryje zadowolenia, że kobiecy sport również doczekał się godnych premii finansowych. To szalone, ale myślę, że każda z nas na to zasługuje. Pracujemy tak samo ciężko, jak mężczyźni. Dokonujemy wielu poświęceń, być może nawet więcej niż mężczyźni, więc myślę, że na to zasługujemy. Dodała pierwsza rakieta świata dla Arab News. W poniedziałek Sabalenka rozegra swój drugi mecz w W T A Finals. Po wygranej nad Qinwen Zheng jej rywalką będzie albo Jasmina Paolini, albo Jelena Rybakina.